To nagranie jest o wewnętrznym kompasie, czyli czymś, co pomaga nam nawigować, odnajdywać kierunek, szczególnie kiedy jest jakoś trudno, kiedy jest sytuacja konfliktowa, która wywołuje naturalnie jakieś formy pęknięcia czegoś, czegoś w środku, co, co musimy jakoś sobie pouzgadniać. I jest to coś bardzo osobistego, indywidualnego. Celowo dlatego nie definiuję tego w postaci jakichś czy norm, czy nakazów, czy wytycznych moralnych, religijnych, jakkolwiek. Każdy to ma, dlatego mówię o takiej osobistej przestrzeni, osobistym wglądzie, świadomość tego, co jest ważne i wartościowe. I o tym będzie trochę to nagranie jako pewnego rodzaju inspiracja i też w jaki sposób to może nam pomóc w trudnych sytuacjach. W budowaniu tego wewnętrznego kompasu, czy odnajdywanie tego naszego kierunku pomogą znowu nam wymiary, których już mówiliśmy wcześniej, czyli z jednej strony ten wymiar autonomii, sprawczości, samostanowienia, a z drugiej strony równie istotny dla nas element połączenia więzi z innymi. Inaczej mówiąc, kontakt ze sobą i kontakt z innymi. I, i w tym też należy wykorzystać nas jako całość, o czym mówiliśmy szczególnie w tym nagraniu dotyczącym emocji. To nie tylko myślenie o tym, co jest dla nas ważne i dla innych, próba zrozumienia takiego intelektualnego, ale w dużym stopniu też rozpoznanie emocji, które temu towarzyszą, różnym sytuacjom, wyobrażeniom, co nam ciało podpowiada. Więc tak naprawdę zaangażowanie całego siebie w to, żeby budować tą świadomość, zarówno co nam służy, jak być może co służy innym, albo przynajmniej żeby uwzględniać to w naszych decyzjach. Na ile, jakie znaczenie mają relacje, czym one są dla nas. Więc oba te wymiary mają istotne, żeby właśnie rozwijać świadomość tego, do czego nam blisko, co nadaje sens naszym wyborom, co jest dla nas wartościowe. I dzięki temu łatwiej nam się orientować, zyskujemy jakąś formę oparcia, szczególnie istotną w trudnych sytuacjach, bo, bo to jest wewnętrzne, czyli mówimy o takim zatrzymaniu się, trochę próby uwolnienia się, przynajmniej na jakiś czas, od jakichś norm, oczekiwań, zasad, czegoś, co przychodzi z zewnątrz. I, i taka refleksja, zapytanie, co, co nam służy, jaki, z czym nam blisko w tej trudnej sytuacji, w tym dylemacie, przed którym stoimy, czym chcemy się kierować. Bo jednak to nasze życie indywidualne i za nie odpowiadamy. Więc, więc taka wewnętrzna świadomość po prostu ułatwia nam dokonywanie wyborów, szczególnie w takich trudnych sytuacjach, kiedy te dylematy są, są częścią, częścią tego.
I im, im bliżej nam do siebie, im lepszy mamy kontakt z sobą, jesteśmy bardziej zintegrowani właśnie, te elementy myślenia, emocji, jakichś impulsów z ciała w całości traktujemy jako istotne sygnały i to one nam pomagają właśnie tę orientację budować. Im większa taka świadomość tego, co, co dla nas jest ważne, ale to jest też ważne dla innych. Dzięki temu po prostu możemy łatwiej odpowiadać w zgodzie z tym, co cenimy, co jest dla nas istotne. I jakość tych decyzji jest też inna. A także nawet jeśli to są trudne decyzje, ale wracamy do nich po jakimś czasie, jest, jest mniejsza szansa, że będziemy czuć jakiś dyskomfort, że coś nie, nie tak poszło. To często jakby bardziej zależy od tego, w jakim stanie je podejmujemy, niż jaka ta decyzja była. I w czym może pomóc taki, taki wewnętrzny kompas? No pierwsze właśnie to jest zachowanie integralności wewnętrznej, która trochę odwołuje się do tego, na czym model polega, że on trochę nas przeorientowuje z takich rezultatów, problemów do rozwiązania, do rzeczy do osiągnięcia, z tym, z czym wewnętrznie jakby czujemy się dobrze. Jakby trochę nam bardziej orientuje na ten wymiar wewnętrzny niż zewnętrzny. I jak działać w oparciu właśnie o to, co, co jest istotne dla nas. A z drugiej strony takie podejście pomaga przejąć w jakiś sposób odpowiedzialność za, za nasze zachowanie, nasze wybory, mniej, co, co jest naturalne i często taki pierwszy impuls to jest przenieść uwagę na, na zewnątrz, na innych, na oczekiwania, żeby oni zmienili sytu- swoje zachowanie albo sytuacja, żeby się zmieniła. Tym niemniej, niezależnie jaki jest kontekst, jaka jest sytuacja, co inni wybierają, to są ich decyzje, a nasze wybory to są nasze wybory i za nie bierzemy odpowiedzialność. I dzięki temu mamy większą szansę działać intencjonalnie. Wiemy, okej, dobra, to jest trudna sytuacja, ale co nas orientuje? Do czego zmierzamy w tej rozmowie, czy w ogóle w tej sytuacji? Więc wybieramy świadomie właśnie w oparciu o to, do czego jest nam blisko. Zamiast działać bardziej z tego czerwonego pola właśnie, kiedy, kiedy działamy reaktywnie, impulsywnie. I zawsze część tego gdzieś tam jest w nas, ale chodzi o to, żeby być właśnie świadomym, że jesteśmy zamknięci w jakimś klatce konfliktu, po to, żeby mm, zatrzymać się i nie, nie podejmować szczególnie istotnych decyzji właśnie z tego miejsca, tylko zastanowić się, okej, no jeśli nie chcę być w więzieniu, to gdzie chcę być? I ten kompas jakby w dużym stopniu mówi, okej, jeśli nie tutaj, to gdzie chcę być, do czego jestem blisko?
I, i dzięki takiemu, dzięki takiej pewnej formie pracy i refleksji wewnętrznej mamy większe szanse, żeby uchwycić jakąś formę stabilności, nawet w trudnych sytuacjach. I, i dzięki temu zyskujemy pewien jakiś spokój, stabilność, na ile sytuacja nam pozwala. I oczywiście nasza stabilność, nasz wewnętrzny stan też wpływa na innych. I odwrotnie, jeśli jesteśmy zupełnie rozbici w chaosie, w takiej dezintegracji, destabilizacji, no to naturalnie też taki stan wpływa na innych. Więc, więc też zawracamy tego naszego hasła o transformacji, która się odbywa od wewnątrz na zewnątrz. Czyli najpierw chwytamy kontakt, najpierw orientujemy się, że, że jesteśmy w jakimś takim ciasnym miejscu, więc gdzie chcemy być i tu ten wewnętrzny kompas jest nam przydatny i to nam pomaga w tym, żeby podejmować decyzje, orientować się i zastanawiać się nad najlepszymi działaniami. Więc, więc zamykając ten wątek powrotem do tych dwóch wymiarów mocy i otwartości, to daje nam właśnie tą stabilność. To jest tym, co nas orientuje. Taki kontakt z tymi dwoma wymiarami. I to jest ta gwiazda polarna, która tak jak żeglarzy kiedyś po, po, pomagała orientować się, ten nasz taki w miarę stabilny punkt, który jest naszą orientacją. I jak są te wzburzone morza różnych, różnych trudnych sytuacji życiowych, konfliktowych, to, to może trochę nas zepchnie raz w lewo, raz w prawo, ale jeśli ten kompas będziemy mieli, to w miarę, w miarę będziemy w stanie nawigować w tym kierunku, który uznajemy za właściwy. Przykładowo można, można się zastanowić, jak taka gwiazda polarna czy kompas może nam pomóc w bardzo istotnych decyzjach dotyczących na przykład więzi. I y, różne mogą być konsekwencje tego, że budujemy wewnętrzną moc i otwartość. Na pewno to, co nam to wnosi, to jest to, że budujemy, czy opieramy nasze decyzje bardziej na rzeczywistości, na tym, że rozpoznajemy na jakimś głębszym poziomie, co jest dla nas istotne, ale też na próbie zrozumienia perspektywy innych osób, bardziej bliższej rzeczywistości. A często jest tak, szczególnie właśnie w trudnych sytuacjach, że, się moc, że, że my zmniejszamy komunikację. Jak jest kłopot, trudność, jakiś dyskomfort, bo coś idzie nie tak, to konsekwencji często jest tak, że my zmniejszamy ilość interakcji i jeszcze bardziej wypełniamy sobie ten brak kontaktu naszymi wyobrażeniami, ocenami. I to ma różne funkcje oczywiście, żeby zmniejszyć dyskomfort, ale nam bardzo utrudnia wejście w taki, dotarcie do takiego miejsca, gdzie przynajmniej staramy się lepiej zrozumieć drugą osobę, możemy się dalej z nią nie zgadzać. I bo jeśli jakby będziemy w stanie pomimo tego dyskomfortu jednak spróbować kontynuować jakby komunikację, kontakt i w taki sposób, który jednak buduje więcej zrozumienia, to być może dotrzemy do takiego punktu, gdzie mamy lepszy przegląd sytuacji, co się dzieje tak naprawdę, co jest istotne, jakie, z jakiego punktu widzenia wychodzi druga osoba. I, i taka wiedza o sobie i o innej osobie może, może pomóc nam w tym, żeby te kluczowe decyzje inaczej podejmować. I w konsekwencji możemy zarówno się okazać, coś tam się pozmienia, naprawi, zgłębszy się poziom empatii, współczucia i taka gotowość do zawiązania, zacieśniania takiej więzi, być może redefiniowania jakichś relacji, albo utrzymania, czy, czy wejścia na jakiś głębszy poziom, ale równie dobrze możemy decydować o tym, że na bazie tego zrozumienia yy, okaże się, że, że ta zmiana, która zaszła w drugiej oso- osobie czy sytuacji, lepsze zrozumienie ich ograniczeń, czy jakiejś formy słabości albo tego, co nam nie leży, może powodować decyzję o odsunięciu czy, czy po prostu zakończeniu danej relacji. Natomiast kluczowe jest to tak naprawdę, w jaki sposób zmieniamy relacje, czy, czy, czy kończymy relacje. Czy, czy właśnie robimy to w sposób reaktywny, impulsywny, na coraz większej wojnie, idąc do sądu, czy w jakikolwiek inny sposób walcząc i, i jaki to ma wpływ na, na nas, na drugą osobę, na, na dzieci być może, na otoczenie. Czy robimy to z większą po prostu spokoju, intencją i, i, i to jak kończymy właśnie jest tu kluczowe. To, że gdzieś stawia nas przed wyborami i czasami zmieniamy charakter relacji, otwieramy nowe, kończymy stare, czy in, wcześniejsze, to jest jakby część, część życia. Natomiast jakby kluczowe jest tutaj, jak to robimy i jakość tych decyzji, w jakim kontakcie jesteśmy z sobą i z innymi, jak decydujemy się na takie wybory, ma kluczowe znaczenie z punktu widzenia tego, jaki to będzie miało wpływ na nasze życie często, bo przypuszczam, że nie, nie jeden z nas może wskazać takie historie, gdzie jak się cofamy wstecz, to, to coś poszło nie tak, byśmy zrobili coś inaczej i to ma mniejszy czy większy, ale często istotny wpływ na to, co tam w nas zostaje właśnie po, po tych sytuacjach. Więc to jest jeden właśnie z przykładów takiego zastosowania czy znaczenia właśnie tego wewnętrznego kompasu w takich wyborach czy dylematach dotyczących naszych więzi.